Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Z tej strony August i Kubuś.
Siemka.
W dzisiejszym odcinku będzie wyścig autobusów, który zakończy się, Kubuś, czym? No właśnie, czym się zakończy?
Nie wiadomo.
Oglądajcie do końca, to się dowiecie.
Właśnie.
Zobacz, patrz, ruszyli. Który wygrywa, Kubuś?
Ten.
No, jadą.
Ale co to ma?
Ty, zobacz, tam jest rampa, zobacz, wyskoczył, widziałeś to?
Tam stacja.
Patrz, ten jest pierwszy, zobacz, autobus szkolny go goni. O, o.
Stacja z lampy.
Wyskoczyli z rampy, widziałeś to?
No, fajne.
<laughs> I się zderzyli, ale jak się zderzyli?
Ho,
Chyba zaraz wypadną z drogi, zobacz. Patrz, a tam na końcu kamper jedzie.
Nie.
Co? Choinka była na środku?
Co?
Co jest grane?
Co jest grane?
Zobacz, a ten autobus ZOW uderzył w kampera, widziałeś?
No Jezus.
Co? Kibel na środku? Zobacz, jak w niego uderzył!
<laughs>
Niesamowite.
Co tu się stało?
Zobacz, kibel do wody wpadł w ogóle.
O Jezus, co się stało?
No, ale jazda.
Co to?
Co teraz fortepianino na środku? Jak je rozwalił w drobny mak się rozsypało.
Wow!
Wow, zaraz wpadną do wody.
Autobus uderzył w Tampela prosto.
Prosto w kampera.
Serio, prosto w Tampela.
Patrz, zobacz, ten autobus szkolny go zaraz dogoni. O.
Co do niej?
Przegoni go, no. A w ogóle w jakiej dżungli oni jadą, widziałeś?
No właśnie.
No.
Patrz, Tampel jest trochę rozwalony, widzisz?
O, kamper, zobacz, przedostatnie miejsce ma. I goni go ten tutaj autobusik, no.
Mhm. No tak.
Zobacz, a ten z safari jedzie pierwszy, zobacz, zanim szkolny autobus. Tyle, co tam jest przed nimi?
Gdzie?
Wow, w opony wjechali.
Gdzie tamci wpadną w tą lampę?
No i gdzie oni teraz jadą?
Gdzie tamci wjeżdżą w tą lampę?
Czy wjadą w rampę? Uwaga.
Wjechali!
Wow!
Co się stało?
Co jest grane?
Co się stało? Teraz oni już nie żyją.
Wow, ale się rozwalili, widzieliście to?
Wow! Co się stało?
Cały się utopił, a ten tutaj po oponach przejechał. Gonił ten safari z autobus, nie?
Tak!
Zobacz.
Lasem wyskoczyli!
Razem wyskoczyli.
Co się stało?
Popatrz, w przepaść wpadli do wody.
Co się... Wow! Co się stało tutaj?
Tych dwóch, a co dalej?
Dalej.
Jedzie autobus z zoo.
On chyba tam nie wiedzie, wiesz?
Chyba nie dojedzie tam, na pewno tam nie dojadą.
A kamper to co?
Później jedzie kamper
I
i ostatni autobus, nie?
to co oni wjadą? No!
Co?
Co?
O, o.
Co on tam wjechał?
Autobus w zebrę też wpadł do wody.
No!
Uuu, kamper wleciał. O, a ten, zobacz, zjeżdża na dół. Czy przeżyje?
Nie, nie przeżyję.
Nie przeżyje.
Ludzie, co się z nimi stało?
W ogóle zobacz, jak oni spadają. Jakie jaja.
Ej, a co? Ej.
Czy ktoś tam przeżył w ogóle?
Nie wiem.
Nie wiadomo.
No właśnie. Ale co oni tu zrobili?
Zobacz, w ogóle ten autobus cały rozwalony jest.
Łocie.
Patrz, on sobie zjechał tam. Jakby nigdy nic w tym O.
A jedna tutaj są
Jednak chyba nie przeżyli. Zdecydowanym zwycięzcą wyścigu został autobus Safari. Szkoda, że i tak zginął i wpadł w przepaść, co?
Tak.
Na ostatnim miejscu był zwykły autobus, który uderzył w kampera.
Tak.
Co, podobał Ci się odcinek?
Co? No fajne to.
Fajny był, tylko trochę krótki, nie? Dziękujemy wszystkim za uwagę.
Ładę.
Niedługo się znowu słyszymy.
Zobacz. Pa, pa. Jo, jo, pa, jo.
Cześć!